Bajoteka zaprasza do wysłuchania bajki Jana Lipki, ucznia klasy 5 szkoły podstawowej nr 2 w Brwinowie, zatytułowanej Dziura w skarpecie. Bajka została wyróżniona w konkursie Dzieci Bajki Piszą. Żyła sobie skarpetka. Bywała ona bardzo szczęśliwą skarpetką, ponieważ miała dziurę. Nazywała się Ecie Pecie. Kiedy tak sobie pomyślicie, możecie zadać pytanie, ale jak to? Cieszyć się, że posiadała dziurę, to można, gdy chce się umrzeć. Otóż nie. Posiadanie dziury to marzenie wielu skarpet, ponieważ, jak wiadomo, uwielbiają one być na nogach właścicieli. Od chodzenia skarpeta może się przedziurawić, no ale nie od pierwszego spaceru. Co to, to nie. I nie wystarczy wziąć nożyczki i wyciąć dziurę. Trzeba chodzić. Ze skarpetkami oczywiście. No więc wracając do naszej skarpety, miała dziurę i bardzo się z tego powodu cieszyła. Pewnego razu poszła Ecie Pecie do pralki, ponieważ jej właściciel, pan Kracy, nosił ją przez cały tydzień. Skarpeta oczywiście nie widziała powodu, dla którego powinna iść do pralki, no ale jak musi, to musi. Nadszedł wieczór i pan Kracy poszedł spać, a poza jego pokojem w pralce skarpetka już cicho chrapała. Nasza bohaterka obudziła się wcześnie rano i stwierdziła, że nie jest już w pralce. Było sucho i ciepło. Tylko tak jak wcześniej w pralce, teraz siedziała w wielkiej, kręcącej się komorze. Nagle usłyszała cichy jęk z głębi suszarki, bo oczywiście to była suszarka. Ecie Pecie postanowiła sprawdzić, kto lub co wydaje takie dźwięki. I wtedy zobaczyła jakiś błysk. Nie wiedziała, co to jest, więc postanowiła tam podejść. Nigdy nie chodziła w suszarce, bo jest to bardzo niebezpieczne, ponieważ, jak już mówiliśmy wcześniej, suszarka się kręci. W końcu dotarła do rzekomego światełka i z niesmakiem stwierdziła, iż jest to, założę się, że nigdy byście nie zgadli, druga skarpetka. Skarpeta full wypas. Miała cekiny, frędzle, pompony, złotą nitkę i dwoje oczu. Cześć, powiedziała skarpeta. Kim ty jesteś? Spytała. Jak to kim? Najlepszą skarpetą na świecie, odpowiedziała, potrząsając frędzlami. A dlaczego najlepszą? Mruknęła zdziwiona Ecie Pecie. Ponieważ mam dużo bajerów. Ja mam dziurę, a ja cekiny, frędzle, pompony, złotą nitkę i dwoje oczu. A dziurę masz? Spytała nieśmiało skarpeta. W tym momencie suszarka przestała się kręcić. <laughs> Dziura! Po co komu dziura? No jak to? Przecież dziura pojawia się wtedy, gdy ktoś cię kocha i chce cię nosić przez całe życie. I nie wystarczy wziąć nożyczki i wyciąć dziurę. To musi być dziura od wielu spacerów, w butach i bez. Wiesz co, w nosie mam tę twoją dziurę. Ty nie masz cekinów ani pomponów, nie wspominając już o oczach, wykrzyknęła skarpeta full wypas. A kiedy ostatnio byłaś na nogach właściciela? Zapytała dziurawa.
Suszarka znowu zaczęła się kręcić, tym razem w drugą stronę. Chwilę potrwało, zanim skarpetki znowu się odnalazły, by kontynuować rozmowę. A wiesz, czemu cię nikt nie nosi? Rozpoczęła Ecie Pecie. Jasne, że wiem, oburzyła się Full Wypas. To czemu? Ponieważ jestem taka elegancka, że mój właściciel nie może mnie nosić do szkoły. A chciałabyś być noszona przez ludzi? Zapytała Skarpeta. Oczywiście, że tak. W takim razie trzeba zdjąć to wszystko, powiedziała Skarpetka z dziurą, pokazując na ozdoby skarpety Full Wypas. <laughs> Nigdy. Już wolałabym umrzeć, niż zdjąć moje cuda. Wolałabyś umrzeć, niż iść na wycieczkę w góry? Bo jeśli tak, to mogę cię zaprowadzić do pewnego głodnego mola, zaśmiała się Skarpetka. Co to, to nie. To w takim razie co preferujesz? Ani nie chcesz zdjąć ozdób, ani wbrew temu, co mówisz, nie chcesz umrzeć. Ja preferuję nic nie robić, odpowiedziała. Czyli chcesz siedzieć na półce? Skarpeta nie dokończyła, bo nagle drzwiczki od suszarki otworzyły się i ręka sięgnęła po parę skarpetek. Skarpetkę Full Wypas wrzuciła na zakurzoną półkę, a naszą bohaterkę do kosza z czystą bielizną. Psst! Ecie Pecie wychyliła się z kosza i wdrapała się do frędzlastej. O co chodzi? No i jak z tymi ozdobami? Dobra, niech ci będzie, możemy je zdjąć. I wzięły się do roboty. Najpierw skarpeta swoją dziurą chwyciła pompon i pociągnęła. Było to trudne zadanie, ponieważ pompon był przytwierdzony nitką z prawdziwego złota. Gdy udało jej się zdjąć pierwszy, zabrała się za drugi, a potem za trzeci. Następnie zajęła się frędzlami. Zaczęła je metodycznie wyrywać, a na sam koniec oderwała oczy. No, teraz wyglądasz o wiele lepiej, stwierdziła nasza bohaterka. I myślisz, że będą mnie chcieli nosić? Taką brzydką? Przecież skarpetki muszą być wygodne, a nie jakieś bardzo wyszukane. I tak są pod butami, a jak się idzie na ważne spotkanie, to nie chodzi się bez butów. No, rzeczywiście. A teraz wskakuj do kosza z czystą bielizną i czekaj, aż właściciel cię założy. Skarpeta ze złotą nitką wskoczyła do kosza i czekała. Po pewnym czasie przyszedł pan Kracy i zobaczył jakąś skarpetkę. Nie za ładną, nie za brzydką, w sam raz do wyjścia na podwórko. Niestety nie zauważył pary do tej skarpetki, dlatego sięgnął po swoją ulubioną skarpetę z dziurą. Chłopiec biegał w skarpetkach po podwórku do wieczora. Ecie Pecie spojrzała na frędzlastą wzrokiem mówiącym: a nie mówiłam?